Masz od niego wiadomość. Karty przełożyłam i tradycyjnie wylosuję trzy karty lub więcej. Pierwsza karta to jest sedno pytania. As kielichów. Co wychodzi naprzeciw? Rydwan. Wynik, odpowiedź, rada. Sześć pentakli. Dołożę kartę. As buław. Dołożę kartę. Wieża. Na spodzie talii jest karta Królowa Kielichów. I to może być tło czytania. Sedno, as kielichów. Komunikacja, emocje, uczucia. As kielichów pokazuje nagłe wydarzenie, niespodziewane uczucie, które, które stanowi szansę na stworzenie czegoś nowego. To może być związek partnerski, małżeństwo lub działanie, które rozpocznie jakiś proces. As kielichów ma zawsze pozytywne emocje. Widząc rydwan, sześć monet i asa buław, to nadchodzą trudności, które trzeba potraktować z przyjemnością i z lekkością. To jest zacieśnięcie więzi, chęć zakopania toporu wojennego. As kielichów pokazuje, że dostaniemy wiadomość i dostaniemy szansę, aby przeżyć coś pięknego. Ta relacja będzie dobra dla naszego rozwoju. Wniesie do naszego życia dużą jakość. As kielichów da nam dużo odwagi, aby zmierzyć się ze swoim lękiem. To jest duże odrodzenie i nie musimy się już dłużej martwić. As kielichów pokazuje zaproszenie na spotkanie, na ślub. Otrzymamy prezent. To też jest spotkanie przy kawie, impreza towarzyska. On się w tobie podkochuje. Tutaj uczucia odgrywają ważną rolę. Najpierw trzeba zadbać o swoją strefę uczuć, zadbać o siebie. Co wychodzi naprzeciw? Rydwan. To jest kierowanie się złymi emocjami i niskimi pobudkami. Odwołanie podróży, nieudana podróż. Mamy lęk przed podjęciem decyzji. To jest klęska. To też jest rozstanie z kimś.
Wynik, odpowiedź, rada, sześć pentakli, as buław i wieża. To jest wzajemne wsparcie, równowaga w partnerstwie. On jest zainteresowany wzajemnym wsparciem. Chce związku, który opiera się na uczuciach i miłości. Chce partnerki o otwartym umyśle. On cię akceptuje taką, jaką jesteś i nie chce innej. Twój partner, ten mężczyzna, posiada zdolności, których tobie brakuje. I vice versa. Mamy gwarancję, że nawet w kłopotliwych sytuacjach nie zabraknie nam wsparcia i pomocy od strony partnera. Albo to my jesteśmy tą osobą, na którą można liczyć w trudnych sytuacjach. I to jest zdrowy związek, który jest oparty na fundamentach, na miłości i wsparciu. Para dba o siebie i chcą swojego dobra. I tego Wam życzę. Ale na końcu czytania mam kartę wieża. Mądrzejsi ode mnie mówią, że do stawiania kart tarota osoby początkujące powinny oczyścić umysł, swój umysł i otoczenie. A ja mówię, że trzeba mieć, że trzeba mieć otwarty umysł, znać swoją wartość, pielęgnować wartości. I nie trzeba oczyszczać swojego otoczenia, bo kim jesteśmy, aby kogoś oczyszczać? Każdy jest kowalem swojego losu. To jest ingerencja przestrzeni bliskiego nam otoczenia. Nie pomoże sypanie ziół po mieszkaniu, aby coś oczyścić. Ale co oczyścić? Złą energię? Nie szkoda ci pieniędzy na wydawanie na zioła, aby sypać ziołami, solą w mieszkaniu? To lepiej daj te pieniądze dzieciom z domu dziecka albo wpłać na fundację. I mądrzej wybieraj sobie partnera czy partnerkę. I nie szukaj winnych za tą twoją sytuację, za zły wybór partnera, za twoją złą decyzję. Jeżeli potrzebujesz pomocy, to sięgnij po pomoc osoby, która ma jasny umysł, a nie znachora od ziół, znachora od dziwnej magii, która tak naprawdę szkodzi człowiekowi. Sięgnij po pomoc lekarską, lekarza po medycynie, ale najpierw zajrzyj do swojego umysłu.
Kiedy sypiemy solą, ziołami nasze mieszkanie, czyjeś mieszkanie, to znaczy, że mamy ograniczone pole widzenia. Nie widzimy swoich błędów, a raczej nie chcemy zobaczyć swoich błędów. Tylko sól czy zioła, bo sól czy zioła to wszystko załatwią. Trzeba się zastanowić, co chcesz od życia. Jakbyśmy mieli odpowiedniego partnera, to nie przyszłoby nam na głowy, do głowy, aby sypać solą kąty na naszego mieszkania, czyjegoś mieszkania. Teraz mądrzej wybieraj sobie partnera do życia. Dziękuję, dbaj o siebie. Pozdrawiam, Klara Tarot.